Najszybszy sposób, żeby zacząć zrywkę w lesie swoim własnym sprzętem. Na początek dobrze by było zdobyć doświadczenie u kogoś innego. Nie ucz się na swoim własnym sprzęcie, ponieważ nic nie zarobisz. Popracuj u kogoś na zestawie traktor plus przyczepa. Odłóż te 60-100 tysięcy i nie pakuj się w kredyty, tylko pierwszy zestaw kup za gotówkę. Chyba że masz pewność na 99%, że jest praca na ten zestaw. Ale musisz pamiętać, że życie to kupa problemów, więc zawsze coś się wysra. Celuj w zestaw do zrywki na trzebieżach wczesnych, jeśli nie masz swojego własnego pozyskania. Na wczesnych trzebieżach, czy to chodzi o pozyskanie, czy zrywkę, najłatwiej jest znaleźć pracę, przynajmniej tu u mnie w rejonie. Kup prosty traktor z napędem 4x4, który jest prosty w naprawie. I do tego przyczepa, żuraw, minimum 6 metrów. Ważne, żeby miała badanie UDT i nie była starsza niż 10 lat. Starsze przyczepy mogą się za chwilę złamać lub już zostały połamane. Taki zestaw na początek wystarczy. Po więcej takich wskazówek obserwuj mój profil.